Efekt przedłużonych rzęs jak z salonu, z tymi rzęsami to możliwe. Dziś pokażemy Wam, jak w prosty sposób zaaplikować rzęsy bondingowe DIY. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, to koniecznie to zróbcie, żeby nie przegapić takich tutoriali. Gotowe? Zaczynamy. Do aplikacji będą Ci potrzebne rzęsy bondingowe. My dziś użyjemy modelu Pretty Fluff, Bond i Seal oraz aplikator. Bond i Seal to produkt niezbędny do aplikacji rzęs bondingowych. Bond to nasz klej, stworzony z myślą o kilkudniowym noszeniu. Może być też świetną alternatywą, jeśli masz uczulenie na profesjonalne kleje. Sealer to ostatni krok, który utrwala stylizację. Na początek upewnij się, że Twoje naturalne rzęsy są odpowiednio oczyszczone. Najlepiej wykonaj aplikację rano po umyciu rzęs dowolnym produktem bez olejów w składzie. Teraz wyciągamy rzęsy z opakowania i przechodzimy do aplikacji bondera. Nasz klej nakładamy tylko przy nasadzie rzęs w niewielkiej ilości. To bardzo ważne, aby nie przyciągać go jak maskary, ponieważ możemy nieestetycznie posklejać nasze rzęsy. My polecamy nakładać go partiami, tak żeby szybko nam nie zasechł. Dodatkowo bonder możecie nałożyć także na nasadę sztucznych rzęs. No i nakładamy. Rzęsy trzymamy lekko pod kątem i aplikujemy je pod naszymi naturalnymi rzęsami. Możemy też od razu zacisnąć na nich aplikator. Pamiętajcie, aby nie nakładać ich zbyt blisko linii wodnej, ponieważ rzęsy mogą Wam przeszkadzać. Dobrze nałożone rzęsy powinny być niewyczuwalne na oku. Cały proces powtarzamy, aż skończymy całe oko. Jeśli na Twoim aplikatorze znajdzie się klej, przetrzyj go wacikiem z wodą micelarną. To zdecydowanie ułatwi aplikację. Rzęsy mamy założone, jak widzicie poszło bezproblemowo, więc teraz zabezpieczamy stylizację. Nakładamy sealer na aplikator, a następnie zaciskamy na naszych rzęsach. Możesz też nałożyć go szczoteczką bezpośrednio od góry i od dołu naszych rzęs. Nie przeciągaj seala po całych rzęsach, a jedynie w miejscach, gdzie był nałożony klej. Tak założone rzęsy będą trzymać się nawet 5 dni. Po aplikacji nie mocz rzęs przez 24 godziny i unikaj oleistych kosmetyków w okolicy oczu. Kiedy już będziesz gotowa zdjąć rzęsy bondingowe, użyj removera od Wink Beauty. Jeśli podobał Ci ten tutorial, nie zapomnij zostawić kciuka w górę i napisz w komentarzu, jak Ci poszło. Do zobaczenia!